Cześć, z tej strony Radiant. Dzisiaj będziemy grać Wielką Brytanią z czasów 1440 roku i przetrwamy nią tak 1540 do 1540 roku. Będziemy nią grali. To będzie, myślę, że dosyć uspokajające po ostatnim odcinku. No więc zapraszam do subskrybowania kanału, bo lecimy po 300. I zapraszam do oglądania. Punkty oczywiście musimy rozdać. 41 mamy. Ja bym dał dużo na przyrost ekonomiczny i koszty kolonizacji, bo tutaj można, jest tutaj kolonizowanie i tak dalej jeszcze, więc skolonizowałbym sobie coś, więc dlatego trzeba obniżyć koszty kolonizacji. Utrzymanie wojska trochę dać, przyrost populacji i trochę w badania. Myślę, że tak będzie git. Dam sobie na razie bardzo wysokie inwestycje. A będzie potrzebne. Dobra, widzę. Będziemy teraz atakować Szkocję. Już mam po 10 tysięcy, 20 tysięcy wojska powinno na spokojnie wystarczyć. I tak nas nie lubili, więc od razu wbijamy się na stolicę ich. 10 tysięcy mieli. Tego się nie spodziewałem, że będą mieli aż tyle. Aha, skarbiec jest pusty. Przepraszam bardzo, towary trochę się zmniejszcie. Nie za ciekawa sytuacja, nie powiem. Co robi każdy youtuber z Age of History 2, kiedy taka sytuacja się dzieje? Każdy wie, co robi. Okej. Tylko nie wiem totalnie, skąd oni wzięli te milion punktów ruchu. Jak super. Aha, obroni się to. Tutaj dam jakiś rekrut. Tyle. Tu dam jakiś rekrut. I tu dam... Nie mam punktów ruchu. No, czemu on tak mało punktów ruchu? Oni się teraz będą rozlewać po całym kraju. Dobra, ja bym tak i tak i na razie zrobię taki front, że tutaj będziemy stać, a resztą wojska będziemy się po prostu przemieszczać, żeby odbić te tereny. Aha, ale nie mam kasy. Odbić te nasze tereny stąd. A tak to już nie będziemy się przemieszczać na razie.
Trzeba by trochę poczekać, a będziemy mieć... Ale nie wiem, jak oni mieli tyle armii. Przecież my to gromadziliśmy w tyle czasu, a oni sobie od tak. A trzeba by tutaj... Mam trochę hajsu? Mało mam hajsu.
Aha, co wy robicie?
No, więc nie jest zbyt fajna sytuacja. Ogólnie chyba się już wypalili, mam wrażenie, bo już nie ma tutaj... Nie było żadnego 1000. Więc przynajmniej tyle. Ogólnie oni mieli mega dobrą ekonomię w tej swojej stolicy, więc w sumie nie... Jakoś się bardzo nie dziwię. Jednak, że mieli aż tyle wojska. Fajnie jakby to się przeniosło tutaj. Okej. Najbliższy port, aha. To fajnie. Dobra, dawaj, leć. Jesteśmy pierwszą potęgą światową. Dobra, ja bym poleciał potem na Irlandię, ale na razie tu bym sobie rozwiązał armię i rozmowy pokojowe. Oczywiście będziemy chyba brali wszystko. Znaczy na pewno będziemy brali wszystko, tylko czy będziemy to wasalizować, czy tak zabierzemy? Nie, nie musimy wasalizować, jak świetnie. Okej. Teraz sobie ich zasymiluję. Ogólnie widzowie mamy właśnie wojnę z tym książę coś tam. Ale myślę, że ich zjemy na spokojnie. No, na spokojnie. 2000 wojska w stolicy. Dobra. Ja bym chciał oczywiście wszystko. Teraz trzeba... Ej, te tereny jakby są... Jakby dosyć ci ludzie nas lubią na tych terenach. Spoko asymilację mamy ich. Jak na podbicie ich przed chwilą. No dobra, to niech leci tu, to niech leci tu. I tu niech leci połowa tak. I teraz Asarię. Czemu tutaj są dwa wojska? Dobra, nie pytam. No, chcę tą prowincję kliknąć, ludzie. Okej. 13 koła wojska, to jeszcze bym sobie zainstalował. W moim państwie by zagościł jeszcze ten kraik. Super. I w sumie to ten też.
I tutaj musimy sobie dać rozmowy pokojowe. Oczywiście wszystko bierzemy. O. Wszystko pięknie przejęte. Trochę zasymilować tereny. Ostatnie państwo i będziemy mieli już całą Irlandię. Mam już wojsko przyszykowane, więc wypowiadamy wojnę. Potem będziemy sobie inwestować w badania, żeby móc kolonizować kraje. Za dużo tej armii wyrekrutowałem, o wiele za dużo. Oni prawie w ogóle armii nie mieli. Tak zero prawie. Trzeba trochę poasymilować. No i tak na razie wygląda Anglia. Nie jest źle. Są jeszcze za... Teraz bym szedł w badania. Idziemy w badania, ludzie. Ile? Tyle. Tak, żebym wychodził mniej więcej. O, coś takiego. I przeskipniemy sobie dużo tur. Ludzie, wbija się do nas Francja. Jesteśmy zgubieni. Księstwo Burundi. Jakby... A nie, bo to masz pokój. Nie ma nikogo, żeby zaatakował tak Francję. Dobra, będziemy się po prostu bronić. Myślę, że się uda jakoś. Tylko muszę sobie zmniejszyć inwestycje. Tak. Będzie git. Ile mogę wystawić? Dobra. Raczej to nic nie da, bo będą mieć większe siły, ale zawsze mieć jakieś wojsko. Przynajmniej się trochę wypalą. Aha, nie mogę tutaj nic. Siema, a jednak może chcesz pokój? Aha, nie mogę sobie wziąć. O, coś takiego. Jesteś za? Bo ja jestem za. Aha. To jednak nie jesteśmy zgubieni. Ale jakby co, będę mieć tutaj cały czas jakąś armię na granicy.
Dobra, to już rozwiążę. Ja chcę skolonizować całą Amerykę. Kolonizujemy całą Amerykę, ludzie. To jest nasz cel. Bo możemy już kolonizować. A nie mamy hajsu. Dawajcie mi to. To z tym czymś trzeba się rozprawić. Mogę tu rekrutować coś? Mogę mniej więcej. O, odsunęła się jak super. Siema. Ja jestem za tym, żeby zaatakować to coś. Brat mnie nawet nie zna. Brata już nie ma. Dobra, robimy wielką kolonię w Ameryce. To jest nasz cel. Jednak chyba nie będziemy tych struktur, bo się świetnie bawię. Tutaj na ten... Nikt mnie nie atakuje z jakichś mocarstw oprócz tej Francji. Po prostu świetnie jest. No, nawet może być trochę dłuższy film dzisiaj. Już jako Królestwo Anglii. Mamy dosyć już, mamy niby drugie miejsce w rankingu, ale to mniejsze. Przepraszam. Nie, tu miałem jedną prowincję. Bo widzicie, niby Osman ma pierwsze miejsce, a i tutaj mam kolonię w Afryce. O, to sobie chętnie przegarnę. I dosyć dużą kolonię w Ameryce. Halo? O, graniczy z jakimś krajem, chętnie go teraz zniszczymy. Tutaj i tutaj będzie kolejne 2000. 4000 myślę, że na taki kraj wystarczy. No dobra, wypowiadamy wojnę. Mniej niż 4000, no ale i tak pewnie wystarczy. Jakoś nie wierzę w ten kraj. Będziemy mieli Toronto przynajmniej. Londyn. Londyn trafia w ręce Anglików. Mamy dwa Londyny w naszym kraju już. Okej. Mamy kolejne tereny. <clears throat> Zawsze lepiej, bo kolonizowanie trochę kosztuje jednak i nie można go robić zbyt często, bo to kosztuje. Nie stać mnie na ciągłe kolonizowanie, bo muszę skipować tury bez przerwy prawie. Nie no, czemu nie może się tak normalnie to... No dobra, mniejsza. <clears throat> Tutaj w Afryce już nie ma zbytnio co działać chyba. To jest dużo plemion tych wszystkich. A tu w Ameryce to raj. Będę bardziej szedł w Amerykę w Amerykę Północną, tą południową część Ameryki Północnej. O. Żeby Anglicy mieli gdzie jechać na wakacje. Co to jest? No jakieś... O jest. W ogóle jak nie wiem, co ten bot sobie myśli, nie? Moja reakcja, Księstwo Pomorskie wylądowało mi z 5000 wojska na Anglii. Nie, no ja se kolonizuję Afrykę, to jakieś księstwo pomorskie wieście, jakieś krimi wypowiada wojnę. No co to jest, ludzie? Proszę, błagam was. Rozumiecie to, że jakieś księstwo pomorskie rozlewa mi się po całym kraju? Nie, no to są jakieś żarty. To miało być spokojne, to miała być uspokajająca runda po ostatnim odcinku. A co się tutaj dzieje? No księstwo pomorskie mi się rozlewa po całym kraju, jakby nigdy nic. O jest. Dobra, ludzie, zmieniamy rodzaj rządów na republikę. Czemu? Bo tak. Czemu nadal Królestwo Anglii są republiką? Okej. Dobra, kolonizujemy to. Ale już widzę, że <clears throat> niestety już większość ludzi umie kolonizować. Co zaś mi wypowiedziało wojnę? No, państwo kościelne. Ja w to nie wierzę. Ja w to nie wierzę przecież. Gdzie to nawet jest? Ja nawet nie wiem, gdzie jest państwo. To jest. No i co ty chcesz mi zrobić? Papież mnie dojeżdża. Papież dojeżdża Anglię. Rozumiecie to? Francja. What? Nie, to nawet nie jest Francja. What is this? Przepraszam bardzo. Czemu ja mam wojnę z... Czemu ja... Ja mam wojnę z połową świata, ludzie. Państwo kościelne, co to jest? Prowancja. Where is Prowancja? To coś. Ja za chwilę Francję zaatakuję, bo mnie denerwuje ta Francja. Ale na szczęście tu mam jakieś wojsko, więc... <clears throat> Francja. Siema. Ej. To jest księstwo Burundi? Aha. Okej. Siema, księstwo Burundi. Jako iż chcę po prostu od was dostęp wojskowy, bo tak. Zgadzacie się? Nie mogę, no. No Boże. Państwo kościelne mnie dojeżdża.
To jest jakiś żart. Państwo kościelne mnie dojeżdża, rozumiecie to? A ja właśnie dojeżdżam tych z Burundi ludzi. Dobra, tu idzie tyle. Albo więcej, bo nie wiem, ile tam było w sumie. Dam 2000. A reszta idzie do tego Burundi, ale pewnie i tak nie wystarczają to gdzieś. Państwo kościelne mnie niszczy, no. Zostawcie mnie, dobra. Ja biję też państwo kościelne, bo nie da się z nimi żyć. Ile oni musieli, patrzcie na to, to jest państwo kościelne, to oni musieli coś takiego zrobić chyba. No bo co, oni musieli dopłynąć? Tak, chyba. Musieli dopłynąć do tego, żeby... Okej. Żeby... Okej, dobra, niszczymy te księstwo... Te. Dobra, ja ci za chwilę wypowiem wojnę, Argonia, bo ty przepuszczasz mi mojego wroga, czyli państwo kościelne. Dobra, robimy desant na państwo kościelne. Papież zapłaci za to, że w ogóle śmiał Anglię zaatakować. Zapłaci za to papież. Lecimy. Dobra. Lecimy do papieża. Musi wiedzieć, że nie zadziera się z wielką i potężną Anglią. Dobra, dawajcie mi kolejne wojska i wszystko. Aha, brak jednostek. O, tu jeszcze. I to wszystko przesyłamy tutaj. Nie wiem, ile tego będzie, ale... Dobra, siema Domej. Nie wiem, kim ty jesteś, ale i tak chcę z tobą sojusz. Znaczy nie sojusz, tylko pokój. A ty, księstwo Burundi. Gdzie ty w ogóle jeszcze? Ty istniejesz jeszcze? Where are you? Nie mam pojęcia. Państwo kościelne mnie dojeżdża. Dam tytuł takiego odcinka. Państwo kościelne dojechało mnie jak byłem Anglią. Jestem za tym. Będzie się klikało. Ludzie, jesteśmy zgubieni. Księstwo Watomi mnie zaatakowało. Jesteśmy zgubieni, ludzie. A papież nadal... Papieżu to jest... 4000 wojska nie wystarczą na papieża. Siema. Nie no, trzy kolejne kraje mi wypowiadają wojnę, to jest koszmar, już chyba to nie jest. Dobra. Siema. Ja bym chciał wyjaśnić z panem niebieskim parę spraw. Jako między innymi są moje prowincje, potem zajmiemy się papieżem.
Co to jest? A to mnie atakuje od razu. Super. Zawsze o tym marzyłam. Dobra, siema. Siema państwo leżące w większości na terenach Hiszpanii i Francji. Chciałbym ci przekazać wiadomość, że właśnie popełniłeś swój największy błąd. Ale na razie nie chcę cię atakować, bo mam za mało wojska tutaj na tych prowincjach. <sighs> Więc postoję sobie trochę. I co to jest? Hrabstwo mołdawskie. Where is? To coś! Ej, Polska... Fajnie by było, jakbyś zaatakowała hrabstwo mołdawskie. Fajnie by było ogólnie wtedy. Ej, w sumie mogłabym tak trochę ich zablokować, jakbym dał połowę tu i może by jakby się desantowali. Aha. Już tracę połowę swoich jednostek, jak świetnie. Ha, pomocy. Timas jakiś. O, księstwo Burundi ma wojnę z tym, a jednak nie ma, Tismanem. Dobra, siema. Ja mam tutaj prawie zero wojska. Jestem za zakończeniem naszych sporów. O ile wiesz, co to znaczy. Bo jesteś jakimś krajem amerykańskim plemionem. Siema. Ja bym chciał inny to. Wystarczy mi. Do widzenia. Mam nadzieję, że się zgodzisz. A to było te Cree. Nie, to. Jest Patawomi. Patawomi. Zyskaliśmy nawet prowincję. Fajnie, polecam. Ale nie możemy sobie... Jaki Cree? What is Cree? Dobra. Ogólnie ludzie tutaj są upośledzeni. Upo. Te boty są. Czemu? Po co mnie atakujesz? Dobra, ja chcę odbić sobie tą prowincję, mam tak gdzieś. Dawajcie mi tą prowincję. Aha, 5000 wojska? Jestem za zakończeniem sporów. Siema. Ja bym chciał ino dwie prowincje. Tyle mi wystarczy. Jak świetnie. Czemu tu jest państwo kościelne?
Dobra, zdesantuję się tam, żebym miał jakieś przynajmniej benefity z tej wojny. Żebym przynajmniej była po coś ta wojna. Oby tutaj nie mieli dużo wojska, mam taką nadzieję. Mówiłem coś, żeby nie mieli dużo wojska? Czemu? Aha. Zostawcie mnie. Ja bym chciał przenieść dotąd. Nie no, no czemu to wszystko odbijają? Ludzie, ratujcie. Dobra, 6000 kolejne leci do nich. No nie, no państwo kościelne. Dobra, robimy coś takiego, robimy z nimi pokój, tylko zajmiemy im może z dwie prowincje i szybko robimy pokój, tak żebyśmy mieli jakieś korzyści z tego pokoju. Siema. Aha, ale mam mało zasymilowane to. Dobra, ludzie, wchodzimy na to. I się tak rozlejemy im. Nie, <laughs> nie. Dobra. Siema państwo. Dobra. I tak już koniec, bez już koniec odcinka, bo mieliśmy przejść 100 lat, a jest która 541, więc chcecie więcej Age of History 2, łapkujcie, macie jakieś pomysły do tej serii, do Age of History 2, jakieś, albo z innych gier jakieś pomysły na odcinki, piszcie w komentarzach oraz jak chcecie, żebym tą Anglią podbił cały świat, to też piszcie w komentarzach. No dobra, to pa, ja się żegnam.